Kandydat otrzymał następującą ilość głosów. Za dwadzieścia sześć.
Gustaw Marek Brzezin będzie marszałkiem województwa warmińsko-mazurskiego. Przedstawiciel Polskiego Stronnictwa Ludowego został wybrany na przewodniczącego zarządu województwa podczas drugiej sesji Sejmiku Województwa Warmińsko-Mazurskiego, która odbyła się dwunastego grudnia. Podczas głosowania na stanowisko marszałka województwa desygnowany z ramienia P S L Gustaw Marek Brzezin uzyskał dwadzieścia sześć spośród dwudziestu ośmiu głosów obecnych radnych sejmiku.
Rozpoczynamy nową kadencję w ważnym okresie przecież przyszłego programowania z dużymi środkami unijnymi dla regionu i na początek taki kredyt zaufania i chęć współpracy, dobra wola naprawdę dobrze rokuje. Ciągle pracujemy, żeby wypracować jak najlepszy model funkcjonowania i urzędu, i samorządu, i współpracy zewnętrznej, aby te pieniądze po prostu zostały w naszym regionie w stu procentach wykorzystane.
Stanowisko wicemarszałka województwa objął reprezentant Platformy Obywatelskiej i były marszałek Jacek Protas. Drugim wicemarszałkiem będzie Wioletta Śląska-Zyśk z Polskiego Stronnictwa Ludowego.
Będę wspierał pana marszałka swoją wiedzą, swoim doświadczeniem i swoimi kontaktami, ażeby jak najlepiej realizował zadania, które przed nami.
Moją pasją jest rozwój gospodarczy regionu, środki unijne, jestem specjalistą w tej dziedzinie, jak również inwestycje. Jeżeli chodzi o zakres zadań, które będzie mi przydzielony, to jeszcze to nie zostało ustalone.
Nowymi członkami zarządu województwa zostały Sylwia Jaskulska i Anna Wasilewska. Natomiast funkcje wiceprzewodniczących sejmiku obejmą Artur Chojecki z Prawa i Sprawiedliwości oraz Julian Osiecki i Jarosław Słoma, obaj z Platformy Obywatelskiej. Podczas najbliższej sesji Sejmiku Wojewódzkiego radni poruszą kwestie budżetu województwa oraz funduszy Unii Europejskiej.
Uroczyste zaprzysiężenie burmistrza Ostródy Czesława Najmowicza miało miejsce w sali reprezentacyjnej Ostródzkiego Zamku dziewiątego grudnia.
Serdecznie witam senatora Rzeczypospolitej Polskiej, pana Stanisława Gorczycę.
Była to uroczysta sesja Rady Miasta, która rozpoczęła się występem Orkiestry Miejskiej.
Radnych, kto stanowi kworum, Rada jest zdolna do podejmowania prawomocnych uchwał.
Pośród zaproszonych gości nie mogło zabraknąć posła, senatora, starosty, wójta, poprzedników burmistrza oraz oczywiście Czesława Najmowicza. Punktem obrad było wręczenie burmistrzowi zaświadczenia o wyborze przez Mariusza Bojarowskiego.
Mam zaszczyt oficjalnie Państwa poinformować, że w dniu trzydziestego listopada dwa tysiące czternastego roku z woli mieszkańców Ostródy większością głosów Na burmistrza naszego miasta został wybrany pan Czesław Jan Najmowicz. Serdecznie gratuluję.
Najważniejszym jednak punktem obrad było złożenie ślubowania przez burmistrza miasta Ostródy oraz przemowa, w której deklarował chęć ścisłej współpracy z radnymi.
Obejmując urząd burmistrza miasta, uroczyście ślubuję, że dochowam wierności prawu, a powierzony mi urząd sprawować będę tylko dla dobra publicznego i pomyślności mieszkańców miasta. Tak mi dopomóż Bóg. Mieszkańcy Ostródy, powierzając nam mandat radnego i burmistrza, nałożyli na nas obowiązek właściwego działania, którego celem jest dbanie o dobro wszystkich członków wspólnoty samorządowej. Cała energia i umiejętności powinny determinować naszą działalność. Wspólną troską niech będzie objęty rozwój i zabezpieczenie podstawowych potrzeb mieszkańców. W kampanii wyborczej prześcigaliśmy się w pomysłach mających na celu stworzyć jak najlepsze warunki dla życia mieszkańców i rozwoju miasta. Hołduję zasadzie mniej obiecywać, a więcej dokonać.
Pod koniec swojego wystąpienia Czesław Najmowicz podziękował również swojemu zastępcy Grzegorzowi Kierozalskiemu za dwuletnią współpracę.
To był dla mnie wielki zaszczyt i przyjemność pracy dla Ostródy, dla pana.
Na jego miejsce będzie powołany Norbert Gesek.
Trzecia sesja Rady Miasta Ostróda rozpoczęła się od zmian w porządku obrad. Rozszerzono ją o punkt dotyczący ustalenia wynagrodzenia burmistrza. Następnie przystąpiono do przyjęcia zmian w długoletniej prognozie finansowej oraz zmianach w budżecie na dwa tysiące czternasty rok. Radni wybrali również członków oraz przewodniczących i wiceprzewodniczących komisji stałych. W punkcie dotyczącym wynagrodzenia burmistrza radni ustalili, że zostaje ono na dotychczasowym poziomie.
Dla, dla, dla ułatwienia decyzji w głosowaniu dziesięć tysięcy czterysta, pięćset czterdzieści złotych brutto.
Są to bardzo duże pieniądze jak na warunki ostródzkie. Wiem, że mieszkańcy, słysząc taką kwotę, na pewno, no nie wiem, czy są przerażeni, ale chcieliby tyle pewno zarabiać. Dziękuję szanownej Radzie, że takie pobory żeście mi ustalili. Postaram się jak najlepiej wykonywać swoje zadania.
Kwestia pieniędzy została poruszona w wolnych wnioskach.
O obniżeniu naszych diet minimum od przewodniczący, panie burmistrzu.
Jedna z radnych zaproponowała obniżenie diet radnych o dwadzieścia procent.
Wiadomo, że każdy z nas pracuje zawodowo, tracimy jakieś tam dochody, biorąc udział raz, że w komisjach, dwa w sesjach. Jednak praca w Radzie Miasta jest takim przywilejem też dla nas społecznym, tak? Ludzie nas wybrali, żebyśmy ich reprezentowali, nie licząc jak gdyby na tutaj dodatkowe wynagrodzenie.
Z racji tego, że nie można całkowicie zrezygnować, to proponuję, żeby ta dieta wynosiła jeden złoty.
A pozostałą część przeznaczyć uchwałami na cele jakieś konkretne.
Burmistrz zaproponował, że radni zamiast obniżki mogą przecież przeznaczać swoje diety na rzecz osób potrzebujących. Ostatecznie kwestia wysokości diet może powrócić na kolejnej sesji. Wówczas radni ustalą, czy rzeczywiście chcą ich zmian. jedenastego grudnia odbyła się druga sesja Rady Miejskiej w Nidzicy, podczas której Jacek Kosmala przedstawił informacje z prac pomiędzy sesjami. Jak się okazało, w przeciągu dziesięciu dni odbył wiele spotkań z mieszkańcami, jak i pracownikami urzędu czy spółek miejskich. Podczas rozmów okazało się, że nad mieszkańcami zawisło widmo ewentualnej podwyżki cen wody. Burmistrz zdecydował, że spółka musi poszukać środków w inny sposób.
Wyjdziemy z ofertą do tych ludzi, którzy nie są podłączeni. Spółka podłączy ich, oczywiście jeśli będą mieli takie życzenie. Przy czym będziemy się z nimi spotykać, będziemy ich przekonywać, będziemy im wyjaśniać, na czym rzecz polega i tak dalej, i tak dalej. Chcemy, żeby podłączyć ich za akcesoria, za materiały, które będą zużyte. Trzeba będzie zapłacić od ręki, natomiast za robociznę rozłożymy to na raty. To było już stosowane do tej pory na dwanaście rat. Pomyślimy, żeby to zrobić może na dwadzieścia cztery, może na trzydzieści sześć rat, tak żeby odbiorca zapłacił dziesięć złotych do rachunku. A jeśli trzeba będzie niektórych zwolnić z tej opłaty, to też się nad tym zastanowimy. Ale nie myślcie Państwo, że my na tym stracimy, nie. Bo skoro podłączymy, to spółka będzie już miała pieniądze za ścieki, prawda?
Burmistrz zdecydował, że spółka musi poszukać środków w inny sposób. Dodatkowym źródłem dochodów mogą być nowi inwestorzy, których burmistrz chce pozyskać.
Jestem umówiony na dwa spotkania. Nie chciałbym zapeszyć. Nie chciałbym zapeszyć. Odpukam tutaj w niemalowane, chociaż przesądy to jest rzecz pogańska. Z dwoma inwestorami. Jeden inwestor z Ukrainy, jeden inwestor z Polski. Z Ukrainy produkcja niebezpieczna, więc będziemy szukać im lokalizacji poza miastem. Ale jest to firma, która ma dwa miliony euro rocznie obrotu. Miliardy, miliardy euro. Chcą rozmawiać z nami, więc będziemy z nimi rozmawiać. Tutaj dotarliśmy do nich przez pewne swoje lobby, przez pewne znajomości i tak dalej, i tak dalej. Druga firma jest z Polski, też będziemy rozmawiać dziewiętnastego grudnia. Złożymy taką propozycję, którą pewnie inne miasta też składają, ale mamy pewne atuty, które będę chciał wykorzystać w, te, w tej rozmowie. Jesteśmy umówieni z największym potentatem branży mleczarskiej w styczniu. Nie odpuszczamy. Jeśli się nie uda, będziemy szukać nawet za granicą.
Podczas sprawozdania burmistrz poinformował, że powołał swojego zastępcę. Został nim Leszek Śpiewak. Na obszerne fragmenty drugiej sesji Rady Miejskiej w Nidzicy zapraszamy Państwa już we wtorek szesnastego grudnia oraz na pełną retransmisję na naszą stronę w w w kropka telewizja mazury kropka p l.
Kto z nas nie marzył, by zostać w przyszłości policjantem? Zawód ten od lat cieszy się dużym zainteresowaniem wśród dzieci, które bardzo chętnie oglądają bajki z udziałem mundurowych bohaterów. Dla dziesięcioletniego Krzysia upragnione marzenie spełniło się, a wszystko za sprawą pewnego listu.
drugiego grudnia wpłynął do nidzickiej komendy list z prośbą od Krzysia o to, że chciałby zostać jedne, chociaż jeden dniu policjantem. Z uwagi na to, że to są jego ogromne marzenia i chciałby, żeby się je spełniły. Komendant oczywiście z wielkim uśmiechem przyjął ten list, był bardzo zadowolony, bo w jego karierze policyjnej nigdy się nie zdarzyło tak, żeby dziecko pisało do niego list.
Funkcjonariusze bez chwili wahania postanowili urzeczywistnić marzenie małego chłopca. Gdy przyjechali po niego, Krzyś nie krył swojego szczęścia, a przede wszystkim zaskoczenia. Służbę rozpoczął oznakowanym radiowozem, patrolując drogę z Kozłowa do Nidzicy. Po przybyciu do jednostki chłopiec pracował z policjantami ruchu drogowego. Zapoznał się z wyposażeniem nieoznakowanego radiowozu oraz zobaczył, jak działa wideorejestrator. Technik kryminalny przygotował również wiele atrakcji. Krzyś uczył się różnych technik zabezpieczania śladów przy pomocy specjalistycznego sprzętu. Na sam koniec chłopiec odwiedził komendanta w jego gabinecie. Zasiadając w jego fotelu, mógł przez chwilę poczuć się szefem jednostki. Dzień służby minął Krzysiowi bardzo pracowicie. Główny wniosek: praca policjanta do łatwych nie należy.
Wszyscy policjanci muszą dużo pracować na to, żeby być policjantem i praca policjanta nie jest łatwa.
Na pamiątkę spotkania wręczono chłopcu dyplom honorowego policjanta oraz torbę z upominkami. Dzięki hojności nidzickiego burmistrza, osób prywatnych oraz nidzickich sklepów Krzyś otrzymał wiele prezentów i pamiątek. Humor, dobre samopoczucie oraz uśmiech chłopca były dla wszystkich potwierdzeniem tego, że warto próbować spełniać marzenia.
Spotkanie autorskie w okresie przedświątecznym, a więc i tematyka lekka. Nic bardziej mylnego. Robert Żółtek mocnym tytułem porusza trudny temat. Szakale, opowieść o U P A.
Ukraińska Powstańcza Armia była formacją zbrojną walczącą o niezawisłą Ukrainę, ale przede wszystkim organizacją służącą celom określonym i przez ich dowódców, a tym celem była między innymi eksterminacja ludności polskiej na Wołyniu i na terenie Małopolski Wschodniej.
Jest to powieść przekrojowa. Bohater występuje jako uczestnik i obserwator wydarzeń, co pozwala na ukazanie tła akcji w ciągu chronologicznym. Informacje o przyczynach i przebiegu rzezi wołyńskiej, rzecz jasna, zostały uwzględnione.
Temat rzezi wołyńskiej jest bardzo rzadko poruszany w polskiej literaturze. Są oczywiście monografie i wspomnienia uczestników tamtych wydarzeń, ale ja zdecydowałem się na literaturę piękną, ponieważ uważam, że jest ona bardziej nośna od literatury naukowej i pozwala na przeżywanie tamtejszych wydarzeń.
Promocji książki towarzyszyła prezentacja fotografii. Autor nie ukrywa, że miał dylemat podczas wyboru zdjęć.
Nie chciałem, żeby zdjęcia były bardzo drastyczne, ponieważ zdaję sobie sprawę z tego, że na prezentacji takie zdjęcia e, mogą być niekiedy szokujące. Ma być prezentacja historyczna. Nie ma to być prezentacja, która epatuje okrucieństwem. Chociaż takie było.
Historia świata z piskiem podszyta, stąd ciągła potrzeba poszukiwania i ukazywania faktów, jak jest w przypadku książki Szakale. Jeśli lubisz historyczne publikacje, zrób sobie prezent pod choinkę i oceń jej wartość merytoryczną.
O tym, że zbliżają się święta, tradycyjnie przypomina mieszkańcom Nidzicy choinka. W tym roku drugiego grudnia na placu przed ratuszem stanął świerk pospolity o wysokości czternastu metrów. Wiek choinki ocenia się na około czterdzieści do pięćdziesięciu lat. Drzewko przyjechało do Nidzicy z leśnictwa Jeleń. Choinkę ozdobiono jak rok temu pięćdziesięcioma łańcuchami lampek L E D owych. Na święta przystrojono również ratusz miejski, na którym zawieszono sześćdziesiąt dwie sztuki świetlistych sopli oraz gwiazd. Od dziesiątego grudnia w świątecznym blasku możemy podziwiać nowy herb miasta. Całość waży około sześćdziesiąt kilogramów, ma wymiary stu siedemdziesięciu pięciu centymetrów wysokości oraz dwustu dziewięćdziesięciu centymetrów długości. Świąteczne dekoracje z pewnością pomogą mieszkańcom poczuć unikalną magię Bożego Narodzenia.
Pilnym uczniom termin czarna śmierć z pewnością obcy nie jest. Dla wtajemniczonych, a przede wszystkim chcących podnieść poziom swojej wiedzy, Piotr Stefaniak wygłosił odczyt Dżuma w Prusach Książęcych i w Polsce na początku osiemnastego wieku. Konsekwencje plagi były nie tylko w ofiarach śmiertelnych.
Jak się skończyło, to wiadomo, to już każdy wie, przyczyniło się to walnie do upadku państwa polskiego w końcu osiemnastego wieku, bo w międzyczasie wiadomo, elity, które przeżyły, bo ludzie bogaci mieli lepsze warunki leczenia i ochronienia się przed, przed zarazą. Dżuma niestety była nieuleczalna i tragiczną zarazą. Przestała szanować państwowość i niepodległość Polski.
Dzisiejsze społeczeństwo dotykają inne epidemie. Dżumą dwudziestego pierwszego wieku są choroby cywilizacyjne oraz pogoń za dobrami materialnymi. Zaraza sprzed lat ma dla Polaków znaczenie drugoplanowe.
Poza studentami historii niewiele wiedzą. Być może coś tam słyszeli, na pewno słyszeli od nauczycieli w historii w szkołach, bo teraz Jak mówię, się rozszerza bazę źródłową, materiałową na temat historii naszego kraju, czy w ogóle historii, ale wciąż jest to temat tak niejako pomijany i poboczny, na marginesie.
Odczyt wygłosił Piotr Stefaniak, historyk z wykształcenia i bibliotekarz z zawodu. Pracownik Miejskiej Biblioteki Publicznej w Ostródzie jest stałym uczestnikiem comiesięcznych spotkań z historią, ale w roli słuchacza, a nie mówcy.
Jest to mój pierwszy raz, być może jest, zawsze jest jakaś trema i nie, niepewność, chociaż wiadomo, że nie jest to mój pierwszy raz w życiu, bo pewne podobne rzeczy się roz, roz, rozgrywały na, w trakcie studiów historycznych, które odbywałem w Toruniu, kiedy trzeba było zaliczyć konwersatorium czy proseminarium, pisało się taką pracę wizytacyjną, którą się przed kolegami, koleżankami z grupy relacjonowało.
Wśród kolegów, którzy w nowym roku będą mieli swoje wykłady, wymieniani są Waldemar Mierzwa, ksiądz Wojciech Płoszek, Wiesław Skrobot czy Grzegorz Świętochowski. Komu zostanie przypisany termin styczniowy, jeszcze nie wiadomo.
Dziecinnie proste i nadzwyczaj tanie to rzeczy zrobione techniką decoupage. Gdy nie masz pomysłu na prezent, a twój budżet nie pozwala kupić prezentów dla wszystkich, to decoupage ci w tym pomoże.
Decoupage jest techniką polegającą na ozdabianiu przedmiotów. Ta technika jest wykorzystywana, wykorzystywana do wszystkiego. Możemy nią ozdabiać przeróżne rzeczy. Nie ma tutaj ograniczeń. Nasza fantazja jest tylko naszym wyznacznikiem, co możemy tak naprawdę ozdobić.
Potrzebne przedmioty do wykonania możemy kupić niemal w każdym sklepie. Są to między innymi farby akrylowe, dobre pędzle, lakier do drewna, serwetki oraz fantazja. Zajęcia warsztatowe prowadzone są w Domu Kultury Jedność w Ostródzie.
siódmego grudnia w Nidzickiej Hali Widowiskowo-Sportowej rodzice wraz ze swoimi pociechami uczestniczyły w mikołajkowym festynie dla najmłodszych.
Po raz czwarty organizujemy spotkanie z Mikołajem na hali. Będą w nim uczestniczyły zarówno dzieci ze szkół, przedszkoli, ale również te, które na co dzień pozostają w domach z nianią, z babcią i które nie korzystają z zajęć, które my tu organizujemy na hali widowiskowo-sportowej. Dziś atrakcje, super atrakcje, bo przecież mamy Mikołajki, a więc na pewno iluzje, na pewno czary, na pewno ćwiczenia ruchowe, sprawnościowe, na pewno malowanie bombek, które pewnie będą nie gorsze niż te, które malowała para prezydencka.
No, takie inspiracje do działania wszelkiego rodzaju.
Otwarcia festynu dokonała dyrektor Zespołu Obsługi Oświaty i Sportu Małgorzata Sawicka i wiceburmistrz Nidzicy Leszek Śpiewak. W hali licznie przybyłe dzieci nie miały czasu na nudę. Wśród wielu przygotowanych atrakcji największym zainteresowaniem cieszył się pokaz iluzji oraz szopka z żywymi zwierzakami. W niedzielne popołudnie nie mogło zabraknąć głównego bohatera, czyli Mikołaja, który wraz z elfami rozdawał słodkości. Każdy mógł też zrobić pamiątkowe zdjęcie. Organizatorem festynu był Zespół Obsługi Oświaty i Sportu oraz gminne placówki oświatowe.